Orszaku wokół ratusza, gdzie za minut kilka odbędzie się inscenizacja przypominająca dawne czasy. Wiwat Holland! Holland! Witamy rycerstwo spod Malborka i spod Torunia, Nowego Miasta, Brodnicy i wszystkich innych zakątków zakonu krzyżackiego. Jest rok 1297, a dokładnie 29 września. Okolice porasta gęsty las, w którym wszelakiej zwierzyny jest dostatek. Nie brakuje wilków, ptactwa różnego i łosi na bagnach Bezliku. Rzeka wąska rozlewa się na całą dolinę, stwarzając możliwości dobijania dużych statków, aż po wzgórze, na którym się zgromadziliśmy. Nie było wówczas dróg bitych, jeno trakty polne wijące się z południa na północ, ze wschodu na zachód. W okolicach jeziora Drużno rozciągały się liczne mokradła i bagna. Lud zamieszkujący tę krainę zwał się Pogezanami, natomiast na zachód byli Pomezanie, zaś na południu Sasini. Były to ludy pruskie, które mimo kilku powstań zbrojnych nie zdołały wygrać ze świetnie jak na owe czasy zorganizowanym zakonem krzyżackim. Założenie miasta Holland musiało się zacząć kilka lat przed nadaniem praw miejskich. W mieście istniały już karczmy, a u podnóża wzgórza wykopano kanał zwany później kanałem Młyńskim, który, jak widzicie, istnieje do dziś dnia. Kanał został wybudowany, aby wody w nim płynące poruszały łopaty młyna. Duże zasługi podczas osuszania okolicznych terenów przy wykonywaniu budowli wodnych oraz samym założeniu miasta mieli osadnicy z Holandii. Rynek został założony na planie długiej, szerokiej ulicy, na której się w tej chwili znajdujemy, na wzór holenderski. Dzisiaj ta ulica nazywa się, jak wiecie, Chrobrego, a przed wojną to był Markt, czyli rynek. I co najważniejsze, miasto wzięło nazwę od tychże osadników, przybrało nazwę Holland. W XVI wieku mieszkańcy dodali do tej nazwy słowo Preußisch i stąd była Preußisch Holland, a później zwana przez naszych pruski Hołąd. Echa holenderskiego osadnictwa w Pasłęku musiały być wśród mieszkańców dość silne, skoro w początkach XVII wieku sędzia miejski Paul Tepke napisał. I tu jak spojrzymy na ratusz, wisi piękna tablica upamiętniająca ten moment. I on napisał w języku łacińskim, pozwolę sobie odczytać taką sekwencję. Urbs have Batavis refugia Hollandia Tankeum, tutamen structa et nomen adepta fruit, sice reale solum prospectum et religia cornas, in regno pacus dixes esse pares, co w tłumaczeniu na język polski oznacza, i to zapamiętajcie, bo to można wszystkim przyjezdnym opowiadać, jak piękne jest nasze miasto.
Więc cytuję: miasto to zostało zbudowane przez Batawów, uchodźców z Holandii, jako miejsce schronienia i od nich otrzymało nazwę. Jakbyś zwrócił uwagę na żyzność ziemi, krajobraz i pozostałe rzeczy, powiesz, że tylko nieliczne mu są równe w królestwie. Inskrypcja, którą tu widzicie, sprawiona została w 1726 roku z okazji renowacji wieży ratuszowej. Tablicę tej chwili możemy podziwiać na ścianie ratusza, z tym, że jako ciekawostkę powiem, że to nie jest oryginał, to jest kopia wykonana na przełomie XIX wieku, ale świadczy o tym, że mieszkańcy kochali to miasto i szukali swoich przodków w osadnikach holenderskich. To tyle tytułem wstępu historycznego. Teraz bardzo proszę wielkiego mistrza Majcharda z Kwerfurtu o nadanie praw miejskich naszemu grodu. Prosimy tutaj bliżej.
W imię Pańskie. Amen. Dlaczego nie odpowiadacie amen? Aby to, co powinno być zachowane, na zawsze nie umknęło ludzkiej pamięci, należy uwiecznić przez świadectwo ludzi i przez sformułowanie rzeczy w formie piśmiennej. Wszystkim wyznawcom Chrystusa, do których wiadomość ta dotrze, po niniejszym piśmie brat Reichard z Kwerfurtu, rycerz z zakonu Najświętszej Marii Panny, domu niemieckiego w Jerozolimie, mistrz krajowy w Prusach, przesyła pozdrowienia w Zbawicielu. Chcemy podać do wiadomości wszystkich, że za radą i zgodą naszych braci założyliśmy miasto na obszarze na prawie chełmińskim, które to miasto od jego pierwszych osadników i budowniczych przybyłych z Holandii nazwaliśmy Holland. Temu miastu przeznaczyliśmy 139 włók ziemi na prawie chełmińskim. Tak jak na tym prawie lokowane są ziemie i włóki czynszowe. Z tej liczby włók wyłączyliśmy 14 włók wolnych od czynszu na wspólny wypas bydła.
Także przeznaczyliśmy dla kościoła parafialnego tegoż miasta 4 włóki ziemi wolne od czynszu i miejsce pod budowę tegoż kościoła, znajdujące się w pobliżu cmentarza, jak też po jednym korcu żyta i owsa, które to daniny muszą składać corocznie na rzecz kościoła parafialnego. Z pozostałych 121 włók oczynszowanych zobowiązani są ich właściciele corocznie uiszczać do naszego zakonu czynsz. Z każdej włóki w wysokości pół marki grzywny i 4 kury. A od każdego pługa 2 korce ziarna, 1 korzec pszenicy na uroczystości świętego Marcina biskupa, patrona naszego domu. Czekaj, czekaj. Również w tym samym dniu świątecznym mieszkańcy wymienionego miasta są zobowiązani dać w uznaniu naszej zwierzchności 6 fenigów rocznie od każdej zagrody. Granice wymienionych włók ustaliliśmy jak następuje. Od kanału na rzece Wajskę, od którego koryto pospolicie nazywa się rzeką Wąską, idąc aż do dopływu rzeki Serwis, która wpływa do rzeki Wajskiej. Dalej wzdłuż koryta rzeki Serwis w górę, aż do wskazanych przez nas granic, a od niej aż do granic Włości Krasieńskich. I dalej do granicy wioski Całun, od tejże granicy aż do majątku Gerharda z Pasłęka. A od tychże granic aż do rzeki Wąskiej i stąd idąc aż do stóp wzgórza, na którym jest położone wyżej wymienione miasto. Tenże zamek w Pasłęku, jak również ogrody i przestrzeń przed zamkiem, na którą wchodzić się z bramy do miasta i leży ona na wschód naprzeciw cegielni, aż do granicy pagórka, z którego szczytu można każdy ogród widzieć. Stąd prosto naprzeciw rzeki Wąskiej, aż do granicy pagórka na szczycie góry. Pozostałe tereny między tymi podanymi granicami, a rzeką Wąską, jak i też między zamkiem i miastem zastrzegamy sobie dla naszego domu. Nadajemy mieszkańcom wymienionego miasta sądownictwo na miarę prawa chełmińskiego. Chcemy także, aby żadne prawa i zwyczaje, które zwane są wilkierzem, nie były między mieszczanami uznawane.
Tak w mieście, jak i poza nim. Chyba że za zgodą i naszym pośrednictwem. Także z wszelkich czynszów, które przypadną nam z handlu, bud kramarskich, stoisk mięsnych, piekarniczych i wszelkiego innego wspólnych dochodów przeznaczamy w połowie wymienionemu miastu, a drugą połowę w całej monecie zatrzymujemy dla naszego domu. Dalej chcemy, żeby wszystkie należące do miasta warsztaty sukiennicze, tkackie, w których wytwarzane są wełniane lub lniane tkaniny czy sukno, było zwolnione z czynszu. Dajemy wyżej wymienionym obywatelom wolną od cła żeglugę wodną po jeziorze Drużno i po rzece Wąskiej. Również zwalniamy na wolne rybołówstwo na jeziorze Sambród wszelkim sprzętem rybackim z wyjątkiem niewodów, jak również na połów w rzece Wąskiej sprzętem bez zatrzymania wody przez tak zwane śluzy. Dajemy również zezwolenie na wyrąb drzew w tak zwanym Buchwalde na budowę waszych domów i na opał i na wszelkie inne potrzeby. Także chcemy, aby bez zgody naszych braci nie wprowadzano w wyżej wymienionym mieście żadnej innej wspólnoty duchowej. Zabraniamy także wznoszenia jakichkolwiek umocnień czy urządzeń wojennych bez naszej woli. Dla pamięci o tych wszystkich rzeczach, wiecznym ich zabezpieczeniu przykładamy naszą pieczęć na niniejszym dokumencie. Świadkami są brat Konrad, komtur krajowy z Chełmna, brat Ludwik, komtur z Elbląga, Henryk, komtur z Malborka, Henryk z Dzierzgonia, Ginter von Schwarzburg, komtur z Grudziądza, brat Konrad Lichtenstein, brat von Schwaben i wielu innych braci konwentu naszego zakonu. Podpisano dan w Elblągu roku pańskim 1297.
Dziękujemy bardzo za odczytanie piękne aktu lokacyjnego. Przekazuję w tej chwili gadadło dla starosty ówczesnego miasta.
Czcigodny komturze, szanowni przedstawiciele Zakonu Najświętszej Marii Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie. Spotkaliśmy się dzisiaj w bardzo ważnej chwili i dlatego chcielibyśmy wszyscy, mieszczanie, podziękować komturom za nadanie nam i praw miejskich. Jest z nami rycerstwo i damy z przedszkola numer 1, z przedszkola numer 2, gimnazjum numer 1, gimnazjum numer 2, ze szkoły podstawowej numer 2, ze szkoły podstawowej w Zielonce i Pasłęckiej, ze szkoły podstawowej w Rogajnach. I my wszyscy, mieszczanie, witamy serdecznie i dziękujemy komturowi za uzyskanie czy nadanie nam i praw miejskich. Viva Holland! Zdajemy sobie z tego sprawę, że do tych podziękowań chcielibyśmy jeszcze raz pokłonić się i podziękować za to, że mamy możliwość, że nadany nam został ustrój miasta, że mamy Radę Miejską, burmistrza, ziemię, że mamy teren pod kościół, pod cmentarz i tereny pod wypas. Viva Holland! Viva! Viva Holland! Viva! Viva Holland! Viva, viva, viva!
Słyszeliście strzały z armaty, więc nie rozdziawcie swoje buzie, ponieważ strzał jest tak silny, że może pójść w kiszki, gdzie jest tak duże ciśnienie, że trzeba uważać. Także buzie otwieramy. Także dziękujemy bardzo za udział w tej pięknej uroczystości i prosimy cały orszak, aby posuwał się w kierunku dziedzińca zamkowego, gdzie będą się odbywały dalsze pokazy. Nie wspomnę o oblężeniu zamku, które będzie w godzinach wieczornych, a także różne inscenizacje, konkursy wykonane przez szkołę, ale nim pójdzie...